Cześć ludki, to znowu ja. Mam dla Was obiecaną w którymś z poprzednich filmów recenzję y, takich oto spodni z Texara. Y, spodni wzór dziesięć w takim dosyć ciekawym kamuflażu, to się nazywa Arid M C Camo. To jest podobno jakaś bezlicencyjna kopia, spójrzcie sobie, y, Multicamu. Y, już Wam spieszę z odpowiedzią na temat tych spodni w ogóle, dlaczego ja te spodnie wybrałem i w ogóle recenzją po kilku miesiącach, bo kupione były wczesną jesienią tamtego roku. I w którejś z recenzji swoich, y, tych takich dosyć obszernych, mówiłem, że nie polecam Texara ogólnie. Tak samo jak nie polecam Brandita. Y, ze względu na jakość, y, głównie. Ale teraz się tak też porobiło, że nawet Helikon troszkę z jakością gdzieś poleciał. Bo zdarzyło mi się, że kupiłem spodnie M sześćdziesiąt pięć, które po prostu puściły mi w kroku w sposób, który raczej kiedyś nie miały prawa spodnie puszczać. Yy, przynajmniej z Helikona, a puściły. Ale cóż, jak się umie szyć, to się, to się naprawia takie rzeczy, nie? Ale to już nie jest ta jakość. To, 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 to się widać, że mam wrażenie, że chyba nici są słabsze albo, albo cieńsze, nie wiem, ale to już nie jest ta jakość. Ale wracając do tych spodni, poszukałem czegoś innego od spodni B D U, bo wiadomo, że Helikon robi do pewnego rozmiaru. Kiedyś robili duże rozmiary, ogromne rozmiary na wielkich chłopów i nie było problemu. Ale potem przestali i robili tylko dwa iks el. No i z dwa iks el jest taki problem, że o ile spodnie są na długość dobre, na szerokość dobre, to są za wąskie w pasie. I jest problem, bo spodnie są za ciasne, więc szukałem czegoś, jakiejś alternatywy i miałem do wyboru kontrakty, które są raczej rzadkie, w ogromnych rozmiarach, zwłaszcza w B D U, ja bardzo B D U lubię. I szukałem czegoś, co nie będzie kolejną jakąś, nazwijmy to, nawałnicą rzepów i jakichś sznurków i innych dziwnych rzeczy, i dziwnych jakichś tematów, bo nie jestem do tego przekonany, szczerze mówiąc, i jakoś rzepy mnie nie przekonują. I szukałem czegoś prostego właśnie, co, gdzie będą guziki, gdzie będzie materiał w ripstopie, w jakimś kamuflażu, z przeszyciami na, na kolanach i gdzie, gdzie wszystkie kieszenie będą właśnie w guzikach. I tak w sumie padło na spodnie z Texara właśnie wzór dziesięć, tak jak tutaj widzicie. Zaraz wam pokażę, jak te spodnie wyglądają. I yy, do wyboru było kilka wersji kolorystycznych, czarne, zielone, yy, wzór dziewięćdziesiąt trzy, tam były to Leśna Pantera, no i właśnie ten Arid M C Camo, dlatego go wybrałem, że się zupełnie różni od większości kamuflaży, jakie są przynajmniej najczęściej kupowane, chociaż to jest dosyć też popularny wzór, ten Multicam, czy tam Arid M C Camo, nazwijmy to. I te spodnie mają dosyć dobre opinie. Wiem, że na polskim YouTube są jakieś opinie na temat tych spodni po pół roku użytkowania, nie wiem, czy to gość nie nakręcił jakiś chyba właśnie, no to ja też ktoś koło pół roku, można powiedzieć, te spodnie użytkuje. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. To wygląda tak, w ten sposób. Macie klasyczne spodnie, klasyczne bojówki, kieszenie po bokach. Kieszenie są, yy, te klapy są w taki sposób uszyte, że wydaje mi się, że wygodniej się do, do kieszeni sięga i jest to wygodniejsze. Są, przede wszystkim klapy są szersze, mam wrażenie, niż w zwykłym B D U. Nie wiem, czy to będzie widać te klapy, jak to wygląda. One są pod takim trochę jakby ukosem wszyte.
Spodnie musiałem oczywiście skrócić, bo były trochę za długie, żeby były nam na mnie wygodne, bo ja wziąłem troszkę większe niż trzeba, żeby można było sobie lepiej dopasować. Ale poza tym yy, wszystko było ok z nimi, jak przyszły, tylko trzeba było nogawki skrócić. Bardzo na plus są te taśmy. To Wam mówię, że to jest bardzo fajne, fajne, bardzo fajne rozwiązanie, bo tam jednak w Helikona spodniach z B D U chyba też takie w kontaktowych były, że one były troszkę cienkie te taśmy i z takiego troszkę cieńszego materiału, z takiej tasiemki, a to jest jednak solidna taka taśma z, z materiału i to jest, wydaje się, solidniejsze. Bardzo fajne jest to, że macie wkładki, bo to są spodnie wzór dziesięć, czyli spodnie wzorowane na, na spodniach Wojska Polskiego, tych nowszych trochę, chociaż wchodzą teraz nowe wzory, jakieś Lampart chyba, czy Ryś, nie pamiętam, jak to się nazywa. I tutaj są wkładki, ja z wkładek nie korzystałem, aczkolwiek przeszycia na kolanach i możliwość w ogóle włożenia na wkładki nawet ze sklepu budowlanego, którą sobie możecie wyciąć i włożyć, to jest zarąbista rzecz. Oczywiście klasycznie macie spodnie przeszyte na tyłku dodatkową warstwą materiału, także to jest bardzo fajne, tak w B D U. Kieszenie też są spoko, dosyć szerokie te, yy, nazwijmy to, zaślepki, to się chyba nazywają patki, już nie pamiętam. Yy, dosyć są, są duże, ale jednak kieszeń jest tak zrobiona, że nie jest tak skonstruowana jak w amerykańskich spodniach, że sięgnie cała ręka, mam dosyć dużą rękę, także jest ten problem, więc wchodzi tylko tak ręka do kieszeni, ale sięgnąć się da. Ja z tej kieszeni raczej rzadko korzystam, yy, ewentualnie z tej jednej, jak jakieś tam zakupy robię czy coś, to, no to czasem gdzieś jakąś kartkę włożę, coś, to, to, to tyle. Jeśli chodzi o kieszenie, no to kieszenie są bardzo pojemne, zamykane na dwa guziki, tak jak w B D U macie dwa guziki. Yy, tylko że troszkę mam wrażenie, że troszkę inaczej są te kieszenie skrojone. Nie, nie są może... Hmm, mam wrażenie, że troszkę chyba węższe są, delikatnie są węższe, ku dołowi się zwężają, tak mi się wydaje przynajmniej, że delikatnie się ku, ku dołowi zwężają. Nie są takie kwadratowe jak w B D U, ale jak dla mnie pojemność jest wystarczająca. Pas macie zapinany na większą ilość guzików, mam wrażenie, że tu jest chyba większa, większa ilość guzików, przede wszystkim nie macie jednego guzika na końcu, tylko macie dwa. Także jak jesteście po obiedzie u cioci, babci czy u kogoś tam, to możecie zawsze jeden sobie odpiąć. To jest akurat spoko rzecz. To są spodnie za chyba sto sześćdziesiąt złotych ja za nie dałem, tylko że ja je kupiłem, bo na militerach kropka p l wtedy ich nie było, więc ja je kupiłem na takim sklepie Army World z Demobilem, akurat tam były nowe, więc kupiłem. Ciorałem je w terenie, w różnych warunkach, jak było trochę cieplej, bo to było kupione na jesieni, więc trochę cieplej było. No wiadomo, jak to tego typu materiał, to jest poliester, to nie jest bawełna sto procent, więc on tak troszkę, troszkę grzeje, że tak powiem, po tyłku, jak jest ciepło, ale da się przeżyć. Powiem Wam tak, porównując to do Helikona, który do obecnej jakości, którą ma Helikon, to no, można to mniej więcej porównać, można tak powiedzieć. Chociaż no, to nie są też spodnie, które są spodniami kontaktowymi, ja bym tutaj się nie spodziewał jakiejś nie wiadomo jakiej jakości, ale spodnie są, można powiedzieć, uczciwie uszyte, uczciwie są zrobione. Bardzo fajną rzeczą są te szerokie szlufki na przykład, nie wiem, czy to będzie widać, szerokie szlufki z takimi właśnie ringami, żeby coś można było sobie tutaj przetoczyć, jakieś rękawiczki, jak macie jakieś deringi czy coś. To jest fajna rzecz. Bardzo fajna też jest rzecz ten szeroki pas.
On jest wygodniejszy, lepiej się spodnie na tyłku trzymają yy, niż B D U. Ale tak jak widzicie, na przykład tu macie kieszenie w takim kolorze. Kieszenie na przykład już widać oszczędność na kieszeniach, że one nie są zrobione z ripstopu, tak, całe spodnie, tylko z jakiegoś materiału, jakiegoś chyba poliestrowego albo jakiegoś może, nie wiem, bawełnianego. Także kieszenie będą chyba szybciej klękać niż, niż cała reszta spodni. A propos już klękania, no to tak, nie wiem, czy to będzie widać, ale spodnie już tutaj były przeze mnie szyte w tym miejscu, bo niestety klękły w takiej, w takim głupim miejscu, nie, nie powinny, nie? Powinny być porządnie zrobione, ale lubiły sobie puścić po prostu nitki. No to się zdarza, ja wiem, że takie rzeczy się zdarzają nawet w spodniach kontaktowych, to nie ma być na wieczność, nie, nie w tym rzecz. Ale jednak troszkę mam wrażenie, że niższej jakości jest, coraz niższej jest jakości, nawet ta odzież taka trochę wojskowa, taka, taka nawet, nie wiem, no jak z kontaktami teraz jest, dawno już nic kontaktowego nie miałem, mam tylko parę rzeczy kontaktowych yy, i jestem z nich zadowolony, ale jeśli chodzi o odzież taką, nazwijmy to cywilną, no to trochę chyba to leci z jakością, przynajmniej taką dostępną dla większości ludzi, bo ja też nie będę tutaj wylatywał wam, że noszę pięć jedenaście i inne tego typu rzeczy, bo nie noszę pięć jedenaście, nie? Bo jeszcze nie zwariowałem, żeby takich drogich ciuchów nosić. Ale jeśli chcecie kupić ciuch, nazwijmy to, no niech będą te spodnie, załóżmy z tego Texara, no to, no to są spodnie, które będą, chwilę wam posłużą, parę lat powiedzmy, że wam posłużą, chyba że bardzo będziecie je ciorać, to może nie. Ale myślę, że jakość wykonania jest, jak za te pieniądze, za te sto sześćdziesiąt złotych, no w porządku, w porządku to będzie, ale to, to nie jest to, do czego ja byłem przyzwyczajony na przykład w Helikonie jeszcze parę lat temu, gdzie jak się kupiło bojówki, ja do tej pory mam bojówki z Helikona, które są już bardzo zmęczone. Dosłownie jakby pustynną burzę przeszły, akurat to są pusty, pustynna burza właśnie, ten Tricolor Desert, to one były jednak tak wykonane, że te, te, te szwy w kieszeniach czy, czy gdzieś tam w tyłku, to, to materiał się wam przetrze, ok, ale tak spodnie zrobione, że naprawdę, no w Chinach wiadomo, oni to w Chinach robią, nie? Tylko teraz w Chinach nie robi, większość firm teraz w Chinach robi, bo bardzo dużo jest rzeczy produkowanych w Chinach. I nie mówię, że rzeczy chińskie są gorsze, tylko są rzeczy, które są w Chinach produkowane są gorsze i są, które produkowane w Chinach są to lepsze, nie? To nie jest powiedziane. I nie wiem, gdzie produkuje w tym momencie Texar, gdzie to jest produkowane, ale może w Polsce, chociaż wątpię za te pieniądze. Ale jednak to nie jest ta jakość, do której ja byłem przyzwyczajony, ale mówię, spodnie jednak polecam, jakbyście szukali jakiejś alternatywy, właśnie wzór dziesięć, jest też bluza w tym wzorze. Dobrze się dos-, nawet się dosyć dobrze trzymają, mimo tego, że no tak mówiłem, tam gdzieś szew puścił przy kieszeni, no ja do takich rzeczy nie jestem przyzwyczajony, ja jestem raczej pedantyczny, więc stawiam na odzież, która jest trwała i też, no to jest trochę taki mój pochybel, yy, ta odzież, którą tu widzicie, nawet ten, ten, ten kapelusz snajperski, nazwijmy to, to jest kapelusz z Texara, przepraszam, z Helikona, yy, C P U. Yy, I ja stawiam na odzież, która jest trwała po prostu. Ja nie, nie lubię łazić po tych głupich sklepach, po tych sieciówkach i jakichś śmieciowych ubraniach kupować, które, które są za chwilę do wyrzucenia, albo są zmechacone szybko, albo się szybko niszczą, bo, bo, bo są nietrwałe. Dlatego, dlatego wybieram odzież wojskową, a poza tym, no mówię, to jest mój pochybel dla, dla ludzi, którzy chodzą w dżinsach, w morzu dżinsów, na, na, na ulicy jest morze dżinsów i to same Calviny, jakieś hi-fi girl i inne bzdury. Dlatego ja wolę takie ubrania ubrać, bo raz, że to jest wygodne. Zresztą już kiedyś o tym mówiłem, nawet spotkałem takiego chłopaka kiedyś w Kamie, tutaj w moim mieście, w takim miejscu, który twierdził to samo, co ja, miał tą samą filozofię, że To nie chodzi o to, że ja teraz będę szpanował albo robił z siebie żołnierza, to nie w tym rzecz, tylko to chodzi o to, że to, jest trwa, to są ubrania trwałe. To jest takie amerykańskie myślenie, bardzo mi się to podoba. To są ubrania, które są wygodne, trwałe i jeszcze stosunkowo yy, w miarę można to cenowo jakoś ogarnąć. Nawet jakieś, jak czasem się uda kupić takie jakieś kontrakty, jak się nie jest jakimś strasznie wielkim chłopem, to można kupić sobie jakiś kontrakt niedrogi. To na przykład bym nosił Bundeswehrę, kiedyś nosiłem Bundeswehrę, jak byłem trochę chudszy i nie byłem taki duży jak teraz. To nosiłem Bundeswehrę i z Bundeswehry byłem bardzo zadowolony, chociaż te sorty Bundeswehry już się trochę pokończyły, już tego tak nie ma. Więc nie ma za bardzo czego kupować już sklepy w mojej okolicy trochę tak niezbyt się tym, się tym tematem zajmują, nie ma. Moim zdaniem spoko się zachowują w terenie te spodnie. Brudu na nich nie widać, to jest bardzo fajne. Miałem też spodnie w Woodlandzie, w Oliwce, w różnych miałem kamuflażach spodnie i na nich naprawdę nie widać brudu. To jest zarobiste, że na nich właśnie nie widać brudu. Dobrze się piorą, szybko schną. Także jak szukacie czegoś, nazwijmy to rodzimego, no to bierzcie Texara, jak jesteście wielkimi chłopami, no bo z Helikonem jest problem. Także polecam i do następnego razu, trzymajcie się, cześć.